W 2019 roku ogłosili, że zaczynają starać się o dziecko. 8 maja 2020 roku urodziła się ich córka Charlotte Elizabeth. Pochwalili się nawet, że poczęli ją we Włoszech. Monetyzują każdą chwilę tego dziecka. Zaczęli już od nagrania porodu, pokazują, jak szykuje się do przedszkola, czy nawet jak zasypia. Niemal całe życie ich córki jest dostępne w internecie, co może negatywnie wpłynąć na jej przyszłość. Ich córka jest stale obecna na vlogach, jej życie od dnia narodzin jest monetyzowane. Gdy pójdzie do szkoły, rówieśnicy będą mogli prześledzić każdy etap jej życia, co może mieć poważne konsekwencje. Opierają swoją działalność na całkowitym eksploatowaniu prywatności. Czy jest jakaś granica, której nie przekroczą? Widzieliśmy już poród, przewijanie ich dziecka przez znajomego, dziecko w kostiumie kąpielowym, dziecko zaraz po wstaniu i tuż przed pójściem spać. Na temat sharentingu powstało tysiące artykułów, to nie jest wiedza tajemna. Można przypuszczać, że pokazują te rzeczy z premedytacją. To chciwość czy głupota? Obu nie należy usprawiedliwiać. Na TikToku można zobaczyć tysiące filmów ze śmiesznymi scenami z udziałem ich córki. To tylko TikTok. A co mogą zobaczyć ludzie, którzy wejdą do Darkneta? Jest różnica pomiędzy nagrywającym siebie dorosłym, a niczego nieświadomym nagrywanym dzieckiem. Polega ona m.in. na tym, że dziecko nie miało jak zaprotestować, nie wie też, jakie mogą być konsekwencje, nie rozumie, czym jest ciemna strona internetu. A oni sami przecież nie byli nigdy od dziecka wystawieni na ocenę rówieśników i sprzedaż swojej prywatności, to dlaczego robią to swojemu dziecku? Choć sprawiają wrażenie, że są z dzieckiem cały czas, to spędza ono większość czasu z tabletem, biernie towarzysząc dorosłym w ich rozrywkach. Budowanie więzi to nie tylko przebywanie w jednym miejscu, ale aktywne uczestnictwo w dziecięcych aktywnościach, tego jednak w treściach brakuje. Tworzy iluzję luksusowego życia i bliskich relacji rodzinnych, ale jej przekaz wpływa na odbiorców, utrwalając obraz dziecka jako biernego towarzysza dorosłych. Jeśli nie chce mierzyć się z krytyką, lepszym rozwiązaniem byłoby po prostu zaprzestanie pokazywania córki w mediach społecznościowych zamiast cenzury i usuwania komentarzy. Nie musieliby tego czytać, a dziecko nie musiałoby w przyszłości mierzyć się z określeniami typu szarlotka, ciastko, jabłecznik czy nawet zakalec, ale liczba wyświetleń by zbyt mocno zmalała. I pewnie są tego świadomi, dlatego tego nie zrobią.
Wymyśliła bardzo fajny wierszyk, który chcą nagrać. Nie, nie, nie. Lalalala.
Niech polata po chałupie.
Nie komentujmy tego.
Po co trzymać kumpla w grupie?
Po co trzymać bąka w kupie, nie polata po chałupie.
Po co trzymać bąka w grupie?
Nie. Słychać to, co nagraliście, tak?
Skocznie dzieciom deszczu na lizę. Pała na wysokości, pała na wysokości, a pokój na ziemi.
Co to się stało?
Wychodź, wychodź, wysiadaj.
Luka, no dalej! Wyskoczyła mnie Charlie, Boże!
Ja jakiś czas temu, jak byłam w sklepie, to kupiłam gaz pieprzowy i jakoś był odbezpieczony chyba, bo Luka podniósł podłokietnik i opuścił go i w tym momencie jakoś musiał nacisnąć na ten gaz i to wszystko wystrzeliło. Może ty coś majstrowałeś w tym któregoś razu, bo tam jest taki zabezpiecznik, naprawdę.
Nie, w rękach nie miałem.
Gaz pieprzowy jest do samoobrony, a nie robienia kontentu, zwłaszcza gdy w pobliżu jest dziecko, co naraża je na podrażnienia płuc, nosa i oczu.
Teraz słonie będą piły i pan powiedział, że...
Ja, to pięknie. Dawaj, Charlie, teraz ty. Pięknie, no.
Tu wyżej. On chce tutaj, zobacz.
O, dawaj, dawaj, dawaj. Cicho, cicho. Idą, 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 idą.
Czekajcie, o, myszy, ja chcę przejść. Ludzie, ja się boję. One na mnie weszły. Ratunku. Torebkę mi podrapią, torebkę mi podrapią.
Przepraszam, to są moje Amiri, możecie nie... Jakbyście mogły mi nie gryźć Amiri, to bym był wdzięczny.
Zoo w Dubaju, choć wyglądają luksusowo, są miejscem wyzysku zwierząt. Są trzymane w sztucznych warunkach, często w zbyt małych wybiegach. Turyści robiący sobie zdjęcia z osowiałymi lwami czy gepardami nie zastanawiają się, że te zwierzęta są odurzane, by były spokojniejsze podczas sesji zdjęciowych lub brutalnie tresowane. Nie ma też odpowiedniego nadzoru. Gdy zwierzęta przestają być atrakcyjne, wiele z nich jest porzucanych, sprzedawanych na czarnym rynku lub po prostu zabijanych. Dubajskie zoo nie są miejscem ochrony zwierząt, lecz brutalnym biznesem opartym na ich cierpieniu. Każdy turysta, który płaci za wstęp, wspiera ten przemysł i utrwala wykorzystywanie zwierząt jako formy rozrywki. Hipokryzja dubajskiego luksusu sięga dalej. Za fasadą bogactwa i drogich hoteli stoją setki tysięcy wyzyskiwanych pracowników. Budowy wieżowców i obsługa kurortów opiera się na taniej sile roboczej sprowadzanej z biedniejszych krajów. Pracują w upale sięgającym 50 stopni Celsjusza, często po kilkanaście godzin dziennie za głodowe stawki. Ludzie giną z wycieńczenia, upadków z wysokości czy z braku odpowiednich zabezpieczeń. Robotnikom odbiera się paszporty, zmusza do życia w fatalnych warunkach w przepełnionych barakach, a za próbę protestu grożą deportacje. Czy te wieżowce i hotele są warte wyzysku i śmierci pracowników? Czy naprawdę miejsce budowane na krwi i cierpieniu tysięcy ludzi wciąż uchodzi za synonim prestiżu i luksusu?
I wybraliśmy coś innego niż Ping Pong Show. To jest coś, co po prostu chciało się odzobaczyć i tak pewnie pójdziemy na ten Ping Pong Show. To mnie zawiodło, ale nie, że zawiodło, że było słabe, nieciekawe, tylko było za mocne moim zdaniem.
Ping Pong Show i inne atrakcje to nie rozrywka, lecz dramat kobiet zmuszanych do upokarzających występów, często ofiar handlu ludźmi. To symbol brutalnej eksploatacji i pogoni za zyskiem kosztem czyjegoś życia. Wiele kobiet, a także nieletnich dziewcząt i chłopców trafia do tego świata pod przymusem lub z powodu skrajnej biedy. Handlarze ludźmi często sprowadzają ofiary z biedniejszych regionów Azji, odbierając im dokumenty i zmuszając do pracy w takich miejscach pod groźbą przemocy. Turyści napędzają popyt na usługi, często nie zastanawiając się nad dramatem stojącym za tym biznesem. Eksploatacja dotyka też zwierząt. Słonie łamane psychicznie do przejażdżek, odurzane tygrysy czy małpy przywiązane na łańcuchach to codzienność. W najbardziej mrocznych zakątkach przemysłu rozrywkowego dochodzi nawet do wykorzystywania zwierząt w celach seksualnych. Są miejsca oferujące możliwość oglądania i uczestniczenia w brutalnym i nieludzkim wykorzystywaniu zwierząt, głównie małp i innych egzotycznych gatunków. Są one poddawane przemocy, odurzane, a następnie zmuszane do aktów, które budzą skrajne obrzydzenie i oburzenie. To wszystko dzieje się, bo istnieje popyt. Każdy turysta ma wybór: wspierać ten biznes lub go bojkotować. Warto otwarcie mówić o tych problemach i podejmować świadome decyzje podczas podróży. Nie wspierać miejsc, które żerują na ludzkim cierpieniu i wykorzystywaniu zwierząt.
Może i w sumie dobrze, że się tam poszło, bo jednak, no kurde, trzeba.
Nie, nie musisz wspierać nieetycznych miejsc. Masz wybór i pełną świadomość. To zależy tylko od ciebie.
Jeśli ktoś będzie na TikToku montował na twoje reakcje wszystkie, żyrafy, ryby, to dołączcie proszę reakcję na kawę, bo gwarantuję, że coś się wydarzy.
Postaram się właśnie no reaction.
No reaction, no reaction.
Klientkami są przeciętne kobiety, więc musi sprawiać wrażenie jednej z nich, żeby skuteczniej sprzedawać swoje produkty. Gdyby kreowała się wyłącznie na luksusową influencerkę, trudno byłoby jej przekonać tę grupę do zakupów. Ludzie chętniej kupują od kogoś, z kim mogą się utożsamić, a ten biznes opiera się właśnie na budowaniu takiej więzi. Jak widać, działa to całkiem skutecznie.
Przeszłam! Czekajcie! Prawie! Final call. Jak to zawsze ze mną jest. Dostałam właśnie menu, pani powiedziała mi, że będzie za chwileczkę serwowane śniadanie. Totalnie nie mam pojęcia, ile my jeszcze będziemy w Dubaju, ale jeżeli będziemy dłużej, to będę sobie częściej takie podróże oglądać. Sprawdzam sobie menu i mamy tutaj moktajle, drinki bezalkoholowe, są też alkoholowe i taki duży w ogóle jest wybór. Z ciekawości chyba zamówię, chociaż boję się, że się upiję, a mam bardzo ważne spotkanie dzisiaj. To by było, to by było. A mam bardzo ważne spotkanie dzisiaj.
Promowanie alkoholu w przestrzeni, gdzie odbiorcami są często dzieci, jest nieodpowiedzialne i powinno być zakazane. A propos poważne biznesy po alkoholu.
Jeżeli chodzi o szampana, to niestety jest to jeden z moich problemów, że muszę się pilnować, żebym jakoś wysiadła z tego samolotu, ale fajnie, że nie jest to Prosecco, a nie jakiś tam podrabiany szampan. No ale akurat tego się spodziewałam po Emiratach, że raczej będzie to najbardziej szampan. Bardzo delikatny drink. Bardzo, no jednak nie. Ale jakby było mi mało, to pani przed chwileczką przyniosła mi świeżego szampana. Jak stąd wyjdę? Nie wiem. Czy wy widzicie tą armię przede mną?
Bardzo dobry jest. <laughs> Widać po mnie. To jest taka siekiera, to jest kawa z alkoholem, nie? Czuję się jak taka Polka na wygnaniu.
Zimno tu u was w Polsce.
Czuję się jak taka Polka na wygnaniu. Przyjechałam z zagranicy zrobić włosy, lekarz paznokcie. <laughs> I wracam. Tu notariusz, tu coś tam, tu coś tam, tu notariusz, tu coś tam.
Mam spotkanie u notariusza. Mam spotkanie z notariuszem.
Zobaczmy sobie razem, co tutaj mamy do jedzenia fajnego. Kawior, to na pewno idę. Sałatkę z lobstera. Czuję się jak taka Polka na wygnaniu. Jak się okazało, i sprawdziłam sobie to już przed wylotem, nie lecimy tym największym samolotem, lecimy mniejszym, także nie mamy tutaj dodatkowego piętra, nie ma tutaj baru, ale wiecie, to nic straconego, jeszcze w roku sobie walnę taki lot, walnę taki lot tym największym samolotem. To jest chyba Boeing 737, o ile się nie mylę, jest to na mojej liście do odhaczenia. Do odhaczenia. Ja, Halinka, lecę dzisiaj pierwszą.
To jest właśnie cała Andziaks. Będzie lecieć luksusowym samolotem, ale jedyne, o czym myśli, to zobaczyć w nim bar. Żeby móc polecieć piętrowym samolotem, musiała polecieć do Pragi, bo do Polski nie latają. Ciekawe, czy loty pierwszą klasą można zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu? W skrócie, przedstawienie trwa, a pieniądze płyną. Widzowie dają się uwieść tej iluzji i nie dostrzegają, że to normalizuje szkodliwe postawy. Taki biznes opiera się na fałszywym wizerunku, który bez kapitału na start nie miałby racji bytu.
Pani mi właśnie przyniosła zupę z pierożkami z krewetek, dolała mi oczywiście świeżutkiego szampana i włączyłam sobie Harry'ego Pottera. Wiecie, że jestem ogromną fanką Harry'ego Pottera. Czy może być lepiej? Lecę pierwszą klasą, oglądam Harry'ego Pottera i piję sobie Dom Perignon. Jak tylko weszłam do łazienki, to pani od razu poprosiła mnie, żebym się cofnęła, że chciałaby wszystko tutaj przygotować, więc nawet położyła mi papier na toalecie, żebym nie musiała sama tego robić i żebym mogła spokojnie się załatwić. Czeka na mnie Dom Perignon. Dała mi szampana. Nie chcę się wysiadać, mam popcorn, mam chipsy, mam szampana, mam Harry'ego Pottera.
Pokazywanie imprez, lekkiego życia, alkoholu daje do zrozumienia młodym ludziom, że to coś zupełnie normalnego i naturalnego.
No to uważaj. I teraz tak, a wy co? Uważaj, bo widać za dużo. Natalia! Było przejście. A ja chcę szpagat jeszcze. Ja pierdolę. Ty to wypierdal. Z tego stories, bo mi kurwa lajki upierdoli.
Co skłoniło Angelikę do tak wczesnego poddania się medycynie estetycznej? Możemy się tylko zastanawiać. Dzięki odpowiednim ustawieniom aparatu można znacząco wpłynąć na wygląd nagrania. Odpowiedni kąt, ogniskowa i perspektywa mogą sprawić, że twarz wyda się smuklejsza, a otaczająca przestrzeń większa niż jest w rzeczywistości. Szerokokątne obiektywy często optycznie powiększają tło, podczas gdy dłuższa ogniskowa spłaszcza rysy twarzy, nadając im bardziej harmonijny wygląd. To właśnie dlatego influencerzy i twórcy wideo tak dużą wagę przywiązują do ustawień sprzętu. Dobrze dobrane parametry mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki widzowie postrzegają obraz.
Kreuje wizerunek swojskiej i beztroskiej osoby, która mimo luksusowego stylu życia, pełnego podróży, zakupów i celebryckich znajomości, potrafi rozbawić swoją nieporadnością. Szybko odzyskała sympatię, przyznając, że ma stopy jak troll. Na śniadanie salceson czy nóżki w galarecie, a na wieczór sushi sprawiają, że widzowie łatwo się z nią utożsamiają. Widać powierzchowność relacji, zarówno w kwestii macierzyństwa, jak i autentyczności prezentowanego stylu życia. Córka spędza większość czasu z tabletem, dostosowując się do rytmu dorosłych zamiast mieć zapewnione zajęcia odpowiednie do swojego wieku. Pokazywanie jej w mediach społecznościowych utrwala obraz dziecka funkcjonującego w świecie dorosłych, co może normalizować takie podejście wśród odbiorców. Do tego dochodzi temat kreowania iluzji, więzi i luksusu. Życie prezentowane w internecie może odbiegać od rzeczywistości, a pokazana rzeczywistość wpływa na sposób myślenia i nawyki wielu osób. Za tą fasadą kryje się starannie wyreżyserowany obraz, który w rzeczywistości może wyglądać zupełnie inaczej.
Możemy iść na ulicę i później.
Idźmy do jakiejś spelunki.
Czasami prawdziwe oblicze wychodzi na jaw, zwłaszcza gdy vlogi spotykają się z krytycznymi komentarzami. W takich sytuacjach wdaje się w dyskusję z widzami, ujawniając swój stosunek do tych, którzy nie boją się wyrazić własnej opinii, zamiast bezrefleksyjnie przytakiwać w obawie przed blokadą. Przykładem tego, jakie ma nastawienie do swoich widzów, może być też jej współpraca z Vinted. W jednym z filmów zachwalała aplikację i prezentowała ubrania, które wystawiła na sprzedaż. Jednak po kampanii na jej koncie pojawiło się kilkanaście negatywnych opinii. Widzowie zapłacili za ubrania, ale ich nie otrzymali. Dopiero po fali negatywnych komentarzy, jaka ją spotkała, zaczęła wysyłać paczki. Czy dlatego, że miała drugi raz nagrać reklamę Vinted? Na 101 komentarzy prawie 1/4 to negatywy. Nie jest to pierwszym przypadkiem, gdy promuje rzeczy, których nie używa. Tworzenie iluzji to jej specjalność. Pokazała wizualizację łóżka za niemal 60 tysięcy złotych, budując wokół tego narrację luksusu. W rzeczywistości kupiła model 10 razy tańszy, ale w świadomości widzów i w mediach pozostało przekonanie, że mogli sobie na takie łóżko pozwolić. Jednak pragmatyczne podejście kazało kupić tańsze. To kolejny dowód na to, jak skutecznie kreuje wizerunek, który nie zawsze ma wiele wspólnego z rzeczywistością.
Warto było tak pracować w życiu, nie? Teraz na masaże chodzi.
Mieliśmy do spelunny zabrać jakiejś. Spelunka.
Trochę tak.
Jak usłyszałam gwiazdkę Michelin, to tak myślę.
Możesz sobie wybrać, co chcesz w tej restauracji z gwiazdką Michelin. Możesz nawet tutaj najdroższe danie za 350 batów wziąć.
Za 35 zł.
Tak jest.
5 zł kosztuje krokodyl.
Bierzemy?
Ja stawiam.
100 kilo ubrań kupiłeś.
Musisz nic nie wyjechać na dno. O Boże. Posikam się ze śmiechu. Że mamy za dużo kilogramów, za dużo walizek.
Masz.
To musimy dopłacić ponad 2000 zł. 2500?
2 500, ale ile za pani powiedziała?
40 parę kilo.
40 kilo, no.
Zapraszamy do zasubskrybowania kanału. Zachęcamy do zostawienia komentarza z Waszą opinią i propozycjami, o kim chcielibyście zobaczyć kolejny film.